Cześć, z tej strony Agata i Paweł z Apetyt na Podróż i witamy Was z plaży, rajskiej plaży na wyspie Koh Kood w Tajlandii. Z tego odcinka dowiecie się, które plaże są najfajniejsze na Koh Kood, co warto tutaj robić, czy warto tutaj przyjechać, no i na jak długo. Gdzie znajduje się Koh Kood? Niedaleko wyspy Koh Chang oraz Koh Mak, a wszystkie te trzy wyspy są bardzo blisko granicy z Kambodżą. Co je wyróżnia? Koh Chang, tam można się zabawić, dużo się dzieje i generalnie jest ta wyspa bardzo dobrze rozwinięta. Koh Kood jest to wyspa o wiele spokojniejsza i można wychillować. Koh Mak, wyspa dla emerytów. Dlaczego dla emerytów? Bo tam naprawdę nic się nie dzieje. Dlatego dla nas najlepsza jest ta hybryda, czyli właśnie Koh Kood. Koh Kood można objechać tak na dobrą sprawę w jeden dzień, natomiast jest tutaj tyle ładnych plaż, że potrzeba trochę więcej jednak czasu. Mimo wszystko. Tak na marginesie, jak jesteście ciekawi, jak wygląda Koh Chang, to zapraszamy do filmu, który gdzieś się tutaj pojawi. Na tej plaży, <laughs> nazwa na dole, można wynająć bungalowy na wypoczynek. I jest to naprawdę bardzo fajne miejsce, więc duże polecanko. A tak na marginesie to na większości tutaj plaż można wynająć jakiś bungalow tuż przy linii brzegu. Co wyróżnia Koh Kood? To plaże. Naprawdę są genialne. Piasek jest taki delikatny, sypki. Kokosy, znaczy palmy kokosowe. Woda, no wow. Nawet tutaj rybki pływają. Ale niestety no nie ma tutaj rafy koralowej. Ale można spotkać całkiem ładne okazy pod wodą. Kolejna plaża. I generalnie na Koh Kood plaże są bardzo podobne i są wszystkie genialne. Natomiast jest tutaj więcej osób. Siedzimy akurat przy restauracji, a więc można też coś tutaj przekąsić. Ale tam, gdzie my jedziemy, to tam jest, o, gdzieś tam. I tamta plaża jak na razie jest dla nas top 1 i właśnie zamierzamy ją pokazać.
Droga do tej plaży jest czasami w bardzo dobrym stanie, albo są dziury i piach, żwir, ale jest bardzo malownicza, no bo wśród palemek się jedzie. I tutaj trzeba przejść przez resort, aby dostać się właśnie do tego skrawka wybrzeża. Ale motyl ogromny. Ale ładny. I właśnie to jest ta najfajniejsza plaża. Dlaczego? Są fajne huśtawki do zrobienia fajnej foty. Woda jest jak wszędzie tutaj naprawdę genialna. No i snorkeling. Tutaj można naprawdę sporo zobaczyć. Fakt, że nie ma tutaj tego na tłoku ryb, ponieważ one nie są karmione, więc trzeba trochę popływać, żeby je zobaczyć. Ale zdecydowanie warto. A i oprócz tego jeszcze na tej plaży jest całkiem sporo cienia. Przy plaży znowu są tutaj bungalowy na wynajem. Bardzo fajna sprawa. I jeszcze można skorzystać z masażu na plaży. 400 batów za tradycyjny tajski masaż. Plaże są generalnie puste, ale co nas zaskoczyło. Ale nawet jeżeli trochę więcej z tych osób, to i tak można znaleźć tylko skrawek plaży dla siebie w ciszy i spokoju.
Ale ładnie pachnie. To, co jest bardzo popularne w Malezji oraz w Tajlandii, bo w końcu jesteśmy w Tajlandii, to roti, czyli smażone naleśniki z bananem. No i nie tylko z bananem.
Ale nie tylko z bananem, bo można zjeść też z czekoladą i z różnymi, naprawdę różnymi rzeczami.
Tak, dodatkami. Najczęściej też jest oczywiście banan z nutellą, ale aktualnie tutaj akurat pani nie ma.
Z kokonatem.
O, właśnie jest z kokosem, też są pyszne.
Super.
I bardzo tanie jest to. 50 batów za jednego takiego naleśnika. Plus pani jeszcze ma tutaj akurat kurczaki. W sumie możemy polecić już to miejsce, nazwa na dole. Polecanko! To, co nas pozytywnie zaskoczyło tutaj, to wodospady są za darmo. A dodatkowo zrobili tutaj ścieżkę, jest kostka brukowa, co ułatwia przejście, a mimo wszystko jest wszystko za darmo. Toalety są płatne 5 batów, ale naprawdę to zaskakuje, w szczególności po Indonezji oraz Filipinach, gdzie za każdy kamyk <laughs> trzeba płacić. Każdy kamyk, mam na myśli wodospad, parking, punkt widokowy, świątynia, no dosłownie wszystko jest płatne, a na Koh Kood nie. Kilka ciekawostek o Tajlandii. To, co jest bardzo, ale to bardzo fajne i doceniamy, to fakt, że plaże tutaj nie są prywatne. Co mam na myśli? Jeżeli wybuduje się po całej długości plaży 5-10 resortów, to mimo wszystko one muszą, bo to nie jest, że mają, muszą udostępniać plażę innym turystom czy też tubylcom. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ wielokrotnie podczas naszych podróży spotkaliśmy się z takim czymś, że za dostęp do plaży musieliśmy zapłacić 20 dolarów, czasami tylko 5 złotych, a innym razem 10. A ostatnio nawet słyszeliśmy, że była dosyć duża afera, kiedy to na Koh Changu resort zażyczył sobie pieniędzy od turystów za dostęp do plaży. No, poszedł hejt na ten hotel. Przedostatnia plaża, którą mamy do pokazania, to jest Bang Bao. Uważana za najpiękniejszą na Koh Kood. I po naszym pierwszym rozeznaniu i pierwsze nasze wrażenie, no wejdziemy do wody, zobaczymy. Ale mamy inną ulubioną.
I never really know what's going on.
Podczas przypływu nie ma praktycznie plaży. Są także huśtawki, chociaż ta jest gigantyczna, nie wiem, kto na to wskakuje, znaczy ja bym miała problem. I jest ta plaża tuż przy resorcie Siam. I to, co może właśnie mylić, to że jednak trzeba wjechać tutaj bez problemu, zostawić na parkingu motocykl i po prostu przejść przez resort. To jest mylące w Tajlandii, ale nikt nigdy nie zwrócił nam uwagi, bo muszą udostępniać plażę turystom. To, co jest na pewno na ogromny plus, to ścinają wszystkie kokosy, więc nie trzeba się martwić o to, że coś spadnie na głowę. No dobrze, czas się schłodzić w wodzie i sprawdzić, czy jest tutaj jakiekolwiek życie podwodne. Słychać naturę. Jak to w porze suchej, jest wąski strumyk wody, także no słabo to <laughs> wygląda. Ale generalnie jakby było dużo wody, to jest fajny ten wodospad, naprawdę. Na wyspie widzieliśmy tylko jedną stację paliw, taką z prawdziwego zdarzenia, a generalnie po drodze można napotkać na takie, ile to wychodzi. I u miejscowych litr kosztuje 57 batów, tutaj 50, a na najtańszej stacji kosztuje 43 batów, więc rozstrzał jest całkiem duży. To nasz fyrtel, po poznańsku <laughs> dzielnica. I tak, tutaj jest pyszny kebab, tam mamy pyszne śniadanie, a tutaj pad thaia za jedyne 60 batów, więc mamy trzy miejsca, w których jemy i to nam w zupełności wystarcza. A oprócz tego tam jest plaża, na którą właśnie Was zabieramy.
Morze tutaj to najczęściej jest jezioro, a co za tym idzie, jest genialna przejrzystość. No. Widać dosłownie wszystko, więc to są idealne warunki na diving czy snorkeling. I jest to nasza plaża, <laughs> nasza, ponieważ niedaleko tutaj mieszkamy i codziennie na niej jesteśmy. Nie jest ona aż tak popularna i w sumie dobrze, bo nie ma zbyt dużo osób, to znaczy jest całkiem sporo chwilami, kiedy przyjeżdżają wycieczki tutaj do restauracji, restauracji kawiarni. Tak na marginesie Million Beach, bardzo dobra kawa. I później jak odjeżdżają, to znowu są pustki. No ale koniec gadania. Idę sprawdzić, co tam się dzieje przy skałach, bo to, co zauważyliśmy, to nikt tutaj nie snurkuje, więc nie wiem, czy nie ma tutaj tych rybek, czy po prostu każdy idzie tam, płynie tam do tej wysepki, gdzie jest taka mała świątynia, bym powiedziała, a podczas odpływu bez problemu można z brzegu tam przejść. Ale trzeba uważać, kamienie są bardzo śliskie i ostre.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Garść informacji praktycznych. Jak się tutaj dostać? Można tutaj bezpośrednio się dostać z lądu, czyli z Tratu promem, albo przedostać się na wyspę Koh Chang i z Koh Changu następnie przenieść się na Koh Kood. Jeżeli planuje się pobyt na Koh Changu, to to jest na pewno fajna opcja. Albo z Koh Changu na Koh Mak, z Koh Mak na Koh Kood. Jadąc tu bezpośrednio na przykład z lotniska w Bangkoku, trzeba się przedostać do Tratu. Następnie z Tratu kursują promy na Koh Kood. Tak samo jak na Koh Chang czy na Koh Mak. A ile to kosztuje? W zależności jaką firmę transportową się wybierze, to może to kosztować od 600 do 1000 wzwyż batów. Na Koh Kood są dwa główne porty i w zależności skąd się wypływa, w takim porcie się ląduje. Często są też bilety łączone, więc nie ma to znaczenia, gdzie się wyląduje, ponieważ czeka już na miejscu pick-up, aby Was zabrać do Waszego hotelu.